Siema, widzę, z tej strony Husarza. Dzisiaj otwieram sobie legendarnego Stardropa i na starcie chciałbym was zachęcić do zapraszania mnie do znajomych po prostu, bo ja, to, bo ja po prostu każdego zapraszam, więc tutaj macie mój hashtag, no tutaj też macie mój hashtag, jak widzicie. Tak, o tak by the way, o, bo teraz to połączenie, bo ja dopiero co wstałem. I, i mam i mam telewizor z i mam na telewizorze YouTube'a odpalonego i tak by the way kupiłem sobie skina do Leona. Okej, to może by tak, no. Kupmy sobie tego legendarnego Stardropa, bo po to ty jesteś, jestem, po, po to tutaj nagram ten film, żeby mieć, żeby otworzyć wam legendarnego Stardropa. Żebyście wy, widzowie, po prostu wiedzieli, co można wam z tego trafić. Ja, ja doskonale wiem, dlatego no, jako pierwsze to otwórzmy. Ja wiem, jakie są szanse na co. No, w, w legendarnym Stardropie. I wiem, że no największe szanse są na gadżet, ale ja wszystkie gadżety, jakie mam, kupiłem. To jest drugie największe są na Star Power, to może by tak se kupić jakieś Star Powery. To może nie wiem, czy kupić ze Star Power. Nie wiem, chyba nie. Kto nie ryzykuje, to nie pije szampana. Widzowie, otwieramy to. Yy, łokieć, pięta, dwa kalosze, dajcie Sandy, bardzo proszę. Nie! Ej, widzowie, jaki fa- jaki pech! Nie, ale widzowie, mam pecha. Co jak to musicie, musicie przyznać, mam pecha. Ech, pyknijmy se gierkę tą tarą. A w sumie może jako, jakimś innym zadymiarzem se zagramy. Yy, no, jestem trochę zmęczony. Może Max, bo ja jestem dobry na Max. Okej. Gites.
Jak widzicie, widzowie widzicie, zginęliśmy. Ej, za co, ale ten Gus to jest bardzo dobra postać. I sorry za to, że nie mam te, i tyle energii, jak zazwyczaj na filmach. Ale to wina tego, że jestem po prostu zmęczony. Nie no, oni mnie na kilka strzałów mają, widzowie. No i kurde, nie możemy tego przegrać. A co? No co? Essa, widzowie, essa, essa. Essa, mam zwycięstwo. No jak widzicie, zwyciężyliśmy. Przegrać nie mogliśmy. Okej, widzę, jak widzicie, mam tutaj Star Dropa gówno. Nie było szans, że coś dobrego poleci. Widzę, szczerze, ja to bardzo bym chciał, no, mieć tego legendarnego Star Dropa i nie dropić monet. Ale tutaj nic mi to, ten, te bonusowe nie dają, tylko właściwie odbieram je tylko po to, bo chcę być jak najszybciej pełny. Może by ten... Ja w sumie chyba... No chyba dam, no... Zastopuję sobie filmik, który oglądam, tak by the way. Oglądam sobie teraz G Geomexa. Życzę wam, żebyście... No... Możecie przyjść i dać mi suba. Okej, to kim możemy sobie tutaj zagrać? Może Tarą? No to Showdown. Wyschnięta rzeka jest. Jak ja to na chwilę mogę nazwać? Może najgorszy legendarny Starr drop w Brawl Starsie.
Tak, to będzie odpowiednia nazwa. Najgorszy legendarny Starr drop w Brawl Starsie. Kurde, zdechliśmy. Widzowie, ja już się z wami żegnam do następnego i nara.